A co gdyby tak opowiedzieć wam historię o pierwszym napoju w puszce? Wiesz, że pierwszy napój w puszce powstał prawie 100 lat temu? Wszystko zaczęło się w 1935 roku, kiedy amerykańska firma Kruger Brewing Company wypuściła piwo w stalowych puszkach. Ważyły sporo, wymagały otwieracza, ale to był hit. W rok sprzedano ponad 200 milionów sztuk. W 1959 roku Coors stworzył pierwszą aluminiową puszkę, lżejszą, tańszą i odporną na rdzę. 3 lata później Ermal Fraze wynalazł zrywany języczek, dzięki któremu puszki można było otwierać bez narzędzia. W 1975 roku pojawił się obecny system Stay on Tap, czyli języczek, który zostaje na miejscu. Dziś produkuje się ponad 250 miliardów puszek rocznie, a prawie każda nadaje się do pełnego recyklingu. Więc następnym razem, gdy otwierasz napój, pamiętaj. Trzymasz w ręku wynalazek, który zmienił świat na zawsze.